Hello, dziewczyny i chłopaki! Byłam w Pile jesienią na otwarciu nowej galerii Vivo. Co tam się działo? Przyjechałam do was kolejny raz, bo mi się tutaj podoba. Teraz chcą ode mnie, żebym przygotowała newsy dla Ameryka o tym, jak ludzie spędzają w Polska Christmas. Jak tu wy tu szykujecie stół na Wigilię? Co musicie gotować? Wiem trochę od mama, ale to za mało. Teraz jestem nie tylko top model, ale i żurnalist. O, słyszę jakąś music. Idę do tej chaty, skąd ją słychać.
Śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu. Oj, maluśki, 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 jako rękawicka, albo lites jakoby, jakoby, kawałeczek smyczka. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu.
Witajcie, dobrzy ludzie.
Matulu, nie może być! Toż to sama Joanna Krupa! Święty Mikołaj już nie musi przychodzić.
Witajcie, paniusiu. Prawdą jest, że w Wigilię cuda się zdarzają. Co panią sprowadza do nas? Do skromnej izby?
Muszę napisać dla TVN o tym, jak Polaki szykują stół na Wigilię.
Ojciec, proś panią za stół. U nas zawsze wolne miejsce, bo ktokolwiek w święty wieczór wigilijny zajdzie w dom polski, zajmie to miejsce i będzie przyjęty jak brat.
W sam raz krzesło dla przygodnego gościa. Prosimy. Siednijcie sobie. Już niedługo będziemy wieczerzać. Głód ściska brzuchy, bo my cały dzień nic nie jedli. Nasze córki i matka śpiewać potrafią jak nikt inny. Niech śpiewem opowiedzą, jak to u nas na Wigilię być musi.
My Słowianie wiemy, jak Wigilię przygotować. Wiemy, czym krokiety i pierogi faszerować. To jest ta magia świąt, to jest nasz słowiański zew. My Słowianki wiemy, jak pachnie chata cała. Wiemy, jak gotować to, co babka przekazała. To jest ta słowiańska krew, to jest ten zwyczaj i śpiew. Mamy to, czego nie ma nikt inny. Cenimy ten naturalny smak. Grzybowa lepsza niż pizza i bliny. Najlepsze u nas, cokolwiek byś chciał. Nasze śledzie śmietanie podane, delikatne i smaczne jak miód. Nie ma lepszych od naszych Wigilii. Kto widział i próbował, ten wie. My Słowianie wiemy, jak Wigilię przygotować. Wiemy, czym krokiety i pierogi faszerować. To jest ta magia świąt, to jest nasz słowiański zew. My Słowianki wiemy, jak pachnie chata cała. Wiemy, jak gotować to, co babka przekazała. To jest ta słowiańska krew, to jest ten zwyczaj i śpiew.
Co mogłam, to zapisałam. Dziewczyny nie tylko pięknie śpiewają, ale i beauty są. Na następne lata muszą iść do Top Model. A dlaczego u was tyle słoma tutaj?
Ano, staropolskim przystojem świątecznym były snopy zbóż, słoma i siano, by Boże Dziecię w nowym roku nie skąpiło koniecznego pokarmu. Po wieczerzy będziemy wyciągać spod obrusa źdźbła siana na dobrą wróżbę. Niech też sobie pani weźmie łuskę karpia, zachowana zapewni dobrobyt w nadchodzącym roku.
Okej, jak ma być to na szczęście, to biorę, ale w Ameryce będę się dziwować. A powiedzcie mi, czemu macie biały obrus? On będzie szybko black.
Mus jest stół przykryć białym obrusem, przypominającym ołtarz i pieluszki Pana.
Muszę dużo foto robić. U nas każdy lubi lukać.
A co gotuje się na Polska Christmas?
Młody Amerykanin u nas by dużo nie zjadł. Robimy tak, jak babcia kazała. W czasie Wigilii daje się tylko potrawy postne w liczbie nieparzystej. Może być też 12 potraw na cześć 12 apostołów, takie jak kompot suszonych owoców, zupa grzybowa, barszcz, ryby na różne sposoby, a zwłaszcza karp w szarym sosie. Mamy też kutie i różne pierogi.
A ja lubię kapustę z grzybami, a makówce palce lizać. Potrawy powinny zawierać wszystkie płody rolne, aby obrodziły w następnym roku. Trzeba też skosztować wszystkich potraw, aby nie zabrakło którejś na następnej Wigilii.
Oj, a dieta? Ja po takim posiłku pić tylko woda mineralna.
Musi panna wiedzieć, że pocałować się trzeba pod jemiołą. To wieczór miłowania człowieka.
Wszystkiego próbuję, co by w Ameryka opowiadać. A co leży na tamtym talerzu?
Jak to? Nie wiecie? On dziś najważniejszy. Opłatek to nasz stary zwyczaj. Znak pojednania i przebaczenia, żeby do wigilijnego stołu usiąść bez urazy.
Stół już przygotowany, jedzenie naszykowane. Czas wieczerzać. Idź, dziecko, do okna i patrz, czy gwiazda już na niebie. Bo musi pani wiedzieć, że w Polsce wieczerzę wigilijną rozpoczyna się, gdy na niebie ukaże się pierwsza gwiazda. Czynimy tak na pamiątkę gwiazdy betlejemskiej, którą ujrzeli trzej królowie. Już sam Oskar Kolberg mówi, że jest to bardzo stary zwyczaj przestrzegany w polskich rodzinach. Zapraszamy do ucztowania.
Okej, ale muszę zatelefonować do domu. Hello, my darling. Tak, tu w tej Pile. Very nice, że zostanę. A jaki stół piękny. Merry Christmas, bye bye.
Oto nastał ten czas, właśnie są takie dni, kiedy z nieba tak blisko na ziemię serca grzeje nam blask gwiazdy, która śni tam nad Jordanem i miastem Betlejem. Podzielmy się opłatkiem białym przy wigilijnym stole, obdarzmy się radością wielką i dobrym, ciepłym słowem, bo nie potrzeba wielu słów, kiedy miłość łączy ludzi. Wystarczy jeden czuły gest, aby w nas nadzieję wzbudzić. Taki czas, takie dni, każdy lepszym chce być. Kochać, współczuć, przebaczać i marzyć. W taki czas, w takim dniu, właśnie nam, właśnie tu, cud maleńki też może się zdarzyć. Podzielmy się opłatkiem białym przy wigilijnym stole, obdarzmy się radością wielką i dobrym, ciepłym słowem, bo nie potrzeba wielu słów, kiedy miłość łączy ludzi. Wystarczy jeden czuły gest, aby w nas nadzieję wzbudzić. Nowego roku!